Dobry wieczór. Good evening. Witamy Was w drugim podcaście Pharmacy Language. Tutaj Wioleta Gołębiewska oraz Jędrzej Lewicki z Pharmacy World.
Cześć, witam wszystkich słuchaczy.
Jak co tydzień podamy Wam dawkę języka angielskiego przydatnego w codziennej pracy w aptece. Jeśli dobrze znacie język angielski, to początkowe odcinki naszego podcastu możecie traktować jako ćwiczenia i przypomnienie. Wraz z kolejnymi odcinkami będziemy poszerzać zasób słownictwa oraz zwiększać trudność. Mamy nadzieję, że nasz podcast spełni Wasze oczekiwania i chętnie będziecie z nami co czwartek ćwiczyć swój angielski. Może na rozgrzewkę. Powiedz, Jędrzej, co tam słychać w farmaceutycznym świecie?
W tym tygodniu poruszaliśmy bardzo ważne tematy. Jeden z nich dotyczył szczepionki przeciw koronawirusowi. Jeśli chcecie się dowiedzieć, o czym mówiliśmy oraz poznać inne równie ciekawe newsy, zapraszamy na poniedziałkowy podcast Pharmacy World.
Mmm, brzmi interesująco. Ale wracając do naszej dzisiejszej audycji, to chcielibyśmy Wam przedstawić zwroty i sformułowania używane w rozmowie z pacjentem, aby sprawnie udzielić mu fachowej porady. Także let's go!
Na początek przedstawimy pytania i zalecenia farmaceuty. Have you got a prescription?
Czy ma pan, pani receptę?
You need a prescription for this medicine.
Musi pan, pani mieć receptę na ten lek.
Ask your doctor to issue a prescription for this medicine.
Musi pan, pani mieć receptę na ten lek.
Ask your doctor to issue a prescription for this medicine.
Proszę poprosić swojego lekarza, by wypisał panu, pani receptę na ten lek.
Seek doctor's advice, please.
Proszę skonsultować się z lekarzem.
Have you got a health insurance?
Czy posiada pan, pani ubezpieczenie zdrowotne?
Sorry, I didn't understand. Can you repeat, please?
Przepraszam, nie zrozumiałam. Czy może pan, pani powtórzyć?
Can you speak slowly, please?
Czy może pan, pani mówić odrobinę wolniej?
Is that all?
Czy to wszystko?
You pay.
Płaci pan, pani.
It costs.
To kosztuje.
Dodatkowo krótko przedstawimy Wam, jak przekazać pacjentowi środki ostrożności podczas odbioru leku. Keep this medicine
Przechowuj ten lek
away from light.
z dala od światła.
Store in a cool, dry place, away from direct heat and light.
Przechowuj w chłodnym, suchym miejscu, z dala od źródeł ciepła i światła.
Keep out of children's reach lub out of reach of children.
Z dala od dzieci.
Store in the fridge.
W lodówce.
Protect your eyes when applying.
Podczas stosowania proszę chronić oczy.
Inhalation of fumes can be dangerous.
Wdychanie oparów może być niebezpieczne.
Do not swallow this. Do not use orally.
Nie wolno tego połykać. Nie stosuj doustnie.
It is dangerous to exceed the recommended dose.
Przekroczenie zalecanej dawki może być niebezpieczne.
Do not apply after thirty days of opening. Discard after thirty days of opening.
Nie stosuj po upływie trzydziestu dni od otwarcia. Wyrzuć po trzydziestu dniach od otwarcia.
Shake before use.
Wstrząśnij przed użyciem.
Rinse your mouth with water after use.
Po użyciu wypłucz usta wodą. A co z dawkowaniem? Ono też jest bardzo ważne.
Słuszna uwaga! Gdy chcemy udzielić pacjentowi odpowiedzi na pytanie o dawkowanie How should I take this medicine?
Czyli jak mam zażywać ten lek?
Używamy zwrotów Take one tablet a day lub Take one tablet a week.
Jedną tabletkę dziennie, tygodniowo.
Take half a tablet a day.
Pół tabletki dziennie.
Take three tablets every twenty-four hours.
Trzy tabletki co dwadzieścia cztery godziny.
Do not take more than three tablets per day.
Nie przyjmuj więcej niż trzy tabletki w ciągu dnia.
Dla utrwalenia materiału wraz z Jędrzejem przeprowadzimy przykładową rozmowę farmaceuty z pacjentem. Ja będę w niej odgrywała rolę farmaceuty, a Jędrzej pacjenta. W rozmowie użyjemy zaprezentowanych zwrotów.
Good morning. What can I do for you, sir?
Good morning. I would like to buy bisoprolol tablets.
Okay. Have you got a prescription?
No. Do I need a prescription for this medicine?
Yes, exactly. Bisoprolol is a prescription medicine. Please, ask your doctor to issue a prescription for you.
Okay, I will. One more thing. Have you got a ketoprofen tablets?
Sorry, I didn't understand. Can you repeat, please?
Yes. Have you got a ketoprofen tablets?
Yes. Here you are. Please keep this medicine out of reach of children.
Thank you, I will. How should I take this medicine?
You can take one tablet every eight hours. Please don't take more pills than is recommended. It is dangerous to exceed the recommended dose.
Thank you. I will remember.
Is that all?
Yes, that's all.
Okay. So you pay thirty pounds today.
Here you are.
Thank you. Goodbye.
Goodbye.
Dla lepszego zrozumienia dialogu oraz dzisiaj zaprezentowanych zwrotów przedstawię Wam także słowniczek. Dictionary. Recepta. Prescription. Wystawić receptę. Issue a prescription. Ubezpieczenie zdrowotne. Health insurance. Lodówka. Fridge. Inhalacja. Inhalation. Opary. Fumes. Połknąć. Swallow. Przekraczać. Exceed. Zalecana dzienna dawka. Recommended daily dose. Zasięg. Reach. Ulotka. Leaflet. Dawka. Dose. Powoli. Slowly. Rozumieć. Understand. Płacić. Pay. Wypłukać. Rinse.
Dziękujemy za uwagę. Do dzisiejszej lekcji dodamy Wam słowniczek dotyczący dzisiejszego podcastu. Ponadto opublikujemy również ćwiczenie pozwalające na utrwalenie zdobytej wiedzy oraz tłumaczenie przeprowadzonego dialogu.
Zachęcamy także do zadawania pytań pod materiałem oraz lajkowania i udostępniania nas. Do usłyszenia!
Cześć, miłego tygodnia!